Cześć chłopaki. <clears throat> Słuchajcie, dzisiaj bardzo świeci słońce, ale pokażę Wam, jak jeszcze bardziej skoncentrować te promienie słoneczne, że zrobi się taki wąski strumień, i którym będzie można nawet coś wypalić. Robimy doświadczenia, dobra? Przygotowałem sobie taką szybkę, to używają spawacze, bo wiecie co, jak spawacze spawają, to właśnie często tam jest bardzo jasno, ten metal się topi i trzeba ochronić oczy. Także ja sobie przygotowałem taką szybkę właśnie przyciemnianą. I co jeszcze? I będziemy skupiać promienie słoneczne lupą. Akurat nie mam taką małą lupę. I przygotowałem jeszcze mnóstwo tutaj przedmiotów. O, tutaj widać, które będziemy wypalać. Zobaczyć, które lepiej się szybciej łapie po prostu promienie słoneczne. To dobra, chyba zaczynamy. Spróbujemy białą kartkę. Czy zareagują na te skupione promienie słoneczne, dobra? Dobra, biorę lupę. Zobaczcie, tutaj tak weźmiemy. Patrzcie, jaki jest jasny. Momencik, już muszę... Tak musimy ustawić. Jeszcze raz może ustawię w ten sposób. Słuchajcie, białej kartki nic, z białą kartką nic się nie dzieje. Te promienie słoneczne się odbijają chyba od niej. Spróbujemy z czymś innym, dobra? Dobra, spróbujemy z taką kartką w zielonym kolorze. Zobaczcie, od razu dym leci. Widzicie? Jak wypala? Zobaczcie, wypalam dziurę tutaj. Dobra, starczy. Dym leci. Zobaczcie, tutaj dziura wypalona.
Bo widzicie, ciemny kolor przyciąga promienie słoneczne. I dlatego jak jest <clears throat> gorąco, to zakładamy jasne ubrania, jasne koszulki. A jak jest, chcemy, żeby słońce trochę nagrzało, to wtedy zakładamy ciemne ubrania. Dlatego białą kartkę nasze promienie słoneczne nie ruszyły, ale o ciemnym kolorze już wypaliło dziurę. Zobaczymy inne przedmioty, czy też się poddadzą promieniom słonecznym. Dobra? Dobrze, spróbujemy taki przezroczysty plastik, czy coś to daje. Nic się nie dzieje. Zdaje, że promienie słoneczne przez ten przezroczysty plastik to po prostu przechodzą i nic się nie dzieje. Spróbujemy plastik czarny. O. Bierzemy. O, zobaczcie tutaj. Patrzcie, od razu wypala, widzicie? Zobaczcie. Wypalone tutaj. Tak jak mówiłem, czarny kolor to po prostu łatwo wypala. Spróbujemy jeszcze jakieś parę innych rzeczy, tak dla przykładu, dobra? Tu od razu patrzcie, jak dziurę jaką robi, jak laser normalnie. Wiecie, jak to nie? No. Zobaczcie, jak wypaliło. Jeszcze spróbujemy. Weźmy jakąś taką rękawiczkę.
Też wypala. Też dziurę wypaliło. Zobaczcie. Próbujemy jeszcze na przykład tu taki materiał. To patrzcie, jak wypala od razu. Dziura na wylot. Zobaczcie.
Okay, I'll pull that wee table round to you. Pull that wee table round.
Widzicie? Taka dziura. No, może jeszcze kawałek kartonu. Patrzcie, jak karton wypala. No. I co jeszcze może tą deskę na koniec kawałek. Czekajcie, muszę skupić się odpowiednio. Też wypala. Widzicie? Dlatego szkło w lesie jest bardzo niebezpieczne, bo może po prostu skupić promienie słoneczne i wywołać pożar. Także jak znajdziecie jakieś szkło w lesie, to podnieście i wyrzućcie je. To tyle, moje chłopaki. Kocham Was bardzo. Buziaki. Pa, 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 pa.